Very nice to see you.
Bardzo miło Was widzieć dzisiaj.
It's very nice to see you.
Bardzo miło Was widzieć dzisiaj.
It's nice to see you in good place when there's soccer balls and soccer field. So it's look familiar for me.
Bardzo wygląda to znajomo dla mnie, ponieważ kiedyś ja też na takiej sali właśnie tak jak wy wyglądałem i trenowałem w takich warunkach.
I want them to know that me and Rema was exactly where they are now.
Chcemy, żebyście wiedzieli, że zarówno ja, jak i Rema byliśmy dokładnie w tym samym miejscu, gdzie wy w tym momencie, czyli w akademii.
So they will feel they will can feel comfortable to ask anything they had in their mind because I'm here to let them know.
Więc pytajcie śmiało o to, co chcecie wiedzieć, bo bardzo chętnie podzielimy się z wami wiedzą, która może wam się przydać. Rema?
Yeah, exactly. We are here for them. If they have question to ask, we will answer.
And something about you?
And about me?
Yeah.
Yeah, the same also like Ofid. We was at their place, but I'm from Belgium also, and it's also the same in Belgium. We have academy like this, and it's good to see like we are example for them, so it's good to help them.
Rema jest z Belgii i chciał wam przekazać, że on również w takiej akademii występował tak jak wy w tym momencie, więc dobrze was tutaj widzieć. Fajnie, że macie taką zajawkę, że ćwiczycie piłkę nożną i tak jak powiedział wcześniej Yoav, oni są tutaj dla was, więc nie krępujcie się, śmiało podchodźcie i pytajcie, jeśli będziecie o coś chcieli dopytać. Czy jakieś pytania macie do nich już na ten moment? Może ktoś chciałby o coś? Proszę. Ogólnie w karierze czy w... Okej. How many goals did you score in your career? It's a question for both of you.
Okay, yeah, I'm one, and it was last week.
I know it's not about Korona, it's a whole career.
Yeah.
Yeah, exactly. Really? <laughs> Yoav chce się pochwalić tym, że strzelił jedną bramkę w swojej profesjonalnej karierze i to jest bramka, którą zdobył w naszym klubie, także akurat bardzo nam miło z tego powodu. Rema?
Maybe 12, 13.
W swojej profesjonalnej karierze Rema strzelił około 12-13 bramek. Musicie też wiedzieć, że oni jakby nie wliczają okresu, kiedy grali w rocznikach akademii, tylko bardziej już ten profesjonalny futbol seniorski. Słucham.
Ile obecnie, ile grają w Koronie?
For how long you are playing in Korona?
For half year now, and we hope many more maybe.
Jow mówi, że gra na ten moment od pół roku, ale ma nadzieję, że będzie to o wiele więcej niż te pół roku, które nadal tutaj już spędził. Rema?
Me 1 week before him, so I'm a little bit older than him.
Rema przyszedł tydzień wcześniej do naszego klubu, więc to jest powiedzmy 6,5 miesiąca w Koronie Kielce.
Jak wam się podoba w Koronie?
Korona as a club, and how do you feel in the club?
Very, very nice club. I'm really happy to be here, especially because of the people in the club and around the club, that they are some of them.
Bardzo podoba się Hofowi to, w jaki sposób klub jest zorganizowany, jeżeli chodzi o społeczność. Nie tylko tą w klubie, ale też tą poza klubem, czyli wliczając to również Was, jako młodych kibiców, którzy wspierają nas na meczach podczas gry na stadionie. Rema?
Yeah, the support as well. It's good that every week we have something to do with the kids or in the mall or for to also to give back to thanks the fans to support us.
Rema bardzo jest zadowolony z tego, że może Wam po każdym meczu podziękować za to, że nas wspieracie. Lubi również to, że za każdym razem w którymś tygodniu jedziemy w inne miejsce, gdzie bardzo często spotykamy się z dziećmi, tak jak tutaj z Wami na przykład. On docenia taki kontakt i ma nadzieję, że Wy macie z tego radość, że oni do Was przyjeżdżają. Rozstawcie się tak, żebyście mieli każde miejsce i żebyście mogli wykonywać ćwiczenia. Hope you can start.
I make the warm-up?
Yeah?
Oh, okay. <laughs> Ready?
Patrzcie dokładnie, co on pokazuje i powtarzajcie proszę za nim.
You take knee up. So left, lewa, prawa, lewa, prawa.
Dokładnie tak macie odejść.
Your shoes?
Może dwa buty już?
It's a gift. Thank you.